Kiedy normalnie człowiek znajduje się w podwyższonym napięciu, to albo występuje przeciwko drugiemu człowiekowi, albo występuje przeciwko sobie. To, co jest występem przeciwko drugiemu człowiekowi, jest zaliczane do tak zwanych psychopatii. Czasami jest to już przestępstwo, a to, co przeciwko sobie, jest nazywane nerwicą. Najczęściej tak to jest określane. I w tym momencie dochodzimy do pytania, co to jest nerwica? Czy nerwica to jest choroba, czy jeszcze coś innego? Są różne poglądy na ten temat. Do niedawna jeszcze lekarze tym problemem zajmowali się, więc mówili, że to jest choroba. Natomiast psychologowie twierdzą, że to nie jest w ogóle choroba. Że nerwica, mówię tu o kierunku poznawczo-behawioralnym, że nerwica jest to wyuczony sposób reagowania. I tutaj mógłbym posłużyć się takim przykładem, który powiedzmy mnie się kiedyś zdarzył. Otóż umówiłem się kiedyś z dziewczyną na randkę. Jeszcze wtedy chciały się umawiać ze mną. I ona poczęstowała, zaprosiła mnie do domu. <clears throat> Akurat był obiad. Ja byłem grzeczny chłopiec, więc też mnie posadzili przy stole. To była ogromna frajda, ponieważ dostałem i widelec, i nóż jeszcze do tych pierogów ruskich, które dostałem. W latach 50. Posługiwanie się widelcem i nożem było dosyć rzadkim zjawiskiem. Wystarczyła łyżka wtedy. Albo nawet ziemniaki jadło się łyżką, bo nie było tego tak dużo i takich sposobów. Ludzie cieszyli się z tego, że mieli to, co mieli. A ja tutaj dostałem i widelec, i nóż, no i te pierogi ruskie. I kiedy zjadłem te pierogi ruskie, byłem tak szczęśliwy, że kiedy przyszedłem do domu, dostałem biegunki. <clears throat> Po kilku dniach znów spotkałem się z dziewczyną i znów mnie zaprosiła do domu i znów trafiłem na pierogi ruskie. Ja przedtem nie kojarzyłem tego swojego stanu somatycznego z tymi pierogami ruskimi. Wobec tego zjadłem je po raz drugi. Ale kiedy przyjechałem do domu, znów <clears throat> rozstrój żołądka. Tak, to już tak, to była taka poważniejsza sytuacja. Nie wiem, czy to było coś w pierogach, czy było spowodowane jakimś innym problemem, który był we mnie, natomiast rzeczywiście miałem problemy żołądkowe. Kiedy znów za parę dni spotkałem się z tą dziewczyną i kiedy ona znów mnie zaprosiła na pierogi ruskie, to ja skojarzyłem ten swój stan somatyczny z tymi pierogami ruskimi. Pomyślałem sobie, o nie, ostrożnie, bo to się może znów zdarzyć. No ale nie mogłem odmówić, więc powiedziałem, no dobra, <laughs> ale zjadłem tylko dwa. Niestety, te dwa też mi zaszkodziły i już dużo wcześniej, bo jeszcze u niej w domu już miałem biegunkę. Wiedziałem, pierogi ruskie zaszkodziły mi. Kiedy następnym razem z nią się umówiłem, to ona mnie zaprosiła na pierogi ruskie i ja powiedziałem nie. Słuchaj, ja nie mogę na te pierogi ruskie pójść, ale nie powiedziałem jej z jakiego powodu, bo ja już w tym momencie miałem biegunkę. Na samą myśl o pierogach ruskich. Później myślenie nie tylko o pierogach ruskich, ale w ogóle o tej dziewczynie i w ogóle o każdej trudnej sytuacji powodowały u mnie rozstrój żołądka.
Czyli w sytuacji...
A powinny inną reakcję, prawda?
Czyli trudna sytuacja, no nie ukrywajmy tego, spotykanie się dwojga osób różnej płci to nie jest wcale taka łatwa sytuacja, ani dla jednej, ani dla drugiej strony, bo wiele różnych elementów może spowodować jakieś tutaj problemy. U mnie tak to się objawiało.
Akcje powinny, prawda?
Jest to dowód na to, że ja nauczyłem się tej choroby, która się objawiała właśnie w taki sposób somatyczny. To było najsłabsze miejsce w moim organizmie, czyli doświadczenia życiowe zaatakowały najsłabszy narząd w moim organizmie i tak to się objawiało. U kogoś innego tym najsłabszym narządem będzie wątroba, u kogoś innego jeszcze będzie serce, układ oddechowy, zaburzone oddychanie w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Bardzo wiele różnych tutaj powodów może stać się przyczyną tego, że człowiek źle się czuje. No, wiemy, co to jest nerwica najogólniej. No, co to jest nerwica? Że ja się czegoś boję, prawda? Że ja w związku z tym, że się czegoś boję, odczuwam jakieś konkretne dolegliwości, a więc boli mnie coś tam. Idę do lekarza, lekarz mówi, pan albo pani jest zdrowa, nic panu nie dolega, jest wszystko okej. A mnie to nadal boli, no więc ten lekarz chyba tutaj jest jakimś konowałem, mówi nieprawdę, bo jeżeli ja czuję, że mnie to boli, to ja naprawdę jestem chory. Mało tego, ja się zaczynam bać swojego bania, czyli zaczynam się bać swojej choroby i tego, co za chwilę nastąpi. I to zaczyna się nam kształtować w jakąś spiralę, samonakręcanie. Bardzo trudno jest wyjść z nerwicy, powinno się korzystać z pomocy kogoś, kto wie, jak nas z tego wyprowadzić. Mamy różne nerwice, są różne klasyfikacje. Ja posługuję się klasyfikacją Rokicza, Miltona Rokicza, który mówi tak, że jest nerwica depresyjna, nerwica lękowa, nerwica histeryczna, nerwica ogólna. Odnosi to do przeciwstawia psychopatii i normie i opracował test, który został nazwany jego imieniem, jego nazwiskiem, test poziomu neurotyczności Miltona Rokicza. Ja tym testem posługuję się na co dzień. Jest to test, który określa, jak dalece człowiek w swoich wartościach ostatecznych ocenia świat, czyli stosunek swój do świata, jak widzi ten świat wobec samego siebie. I część druga to jest test wartości instrumentalnych, czyli co badany myśli o sobie, o swoich kompetencjach, co on jest wart. To są te najogólniej stosowane testy, dzięki którym można rozpoznać, czy ktoś mieści się w normie, czy też poza tę normę wychodzi. Natomiast musimy powiedzieć sobie tak, że przy tym podwójnym ja, o którym ja wspomniałem jako drugim sposobie, drugą formą reakcji obronnej, Człowiek właśnie najczęściej atakuje własne ciało, karze siebie, odcina się od otoczenia, jest w innym świecie. Mało tego, wchodzi w następny etap, tak zwany etap kopiowania, czyli zaczyna sam siebie powielać, próbuje sobie z tym stresem radzić, a wcale przez to sobie nie radzi. Tutaj bardzo ciekawe są prace Lazarusa i Folkmana. Także ludzie podchodzący do sprawy terapii nerwic z poziomu behawioryzmu. Behawior jako zachowanie jest to opozycja do kierunku psychoanalitycznego wcześniejszego. Powstał ten drugi kierunek behawiorystyczny w Ameryce. Później rozwinęło się to w inne kierunki poznawczo-behawioralne, psychologia humanistyczna i tak dalej, i tak dalej. Ja jeszcze raz przypominam, jestem przedstawicielem tego kierunku treningowego, tego kierunku szkolnego, dydaktycznego, czyli jestem przedstawicielem kierunku poznawczo-behawioralnego. To wynika także i z tego, że ja jako wcześniej pedagog, jako aktor, jako instruktor teatralny, jako długoletni pracownik uzdrowisk, no, nie miałem innej możliwości, szczególnie w latach komunizmu, kiedy psychoanaliza i kiedy wszystkie jakieś kierunki takie bardzo ezoteryczne nie były przyjmowane przez komunę jako rzeczywiście istniejące, ja mogłem podchodzić tylko do sprawy treningowo. Powiem więcej, ja się przekonałem, że trening rzeczywiście pomaga, że trening jest skuteczny niejednokrotnie bardziej niż jakieś penetrowanie, mamłanie, tam grzebanie w śmieciach, które gdzieś tam w każdym człowieku są. Oczywiście, że trzeba korzystać także z psychoanalizy, ale dominuje tutaj ten kierunek poznawczo-behawioralny.